Witam, z tej strony WaztomLektor, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym materiale przed wami oto reakcja na Poppy Playtime Chapter trzy trailer. Jestem w miarę zaznajomiony z poprzednimi dwoma chapterami, na tyle dobrze, że mógłbym w teorii zrobić teorię o Poppy Playtime, ale jakoś nie mam weny. Jeżeli będziecie chcieli, to dajcie znać w komentarzach, a ja na pewno coś przygotuję. No dobrze, ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
There is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile, to be the spark that ignites all their hopes and dreams. We owe everything to these children. This company and its toys are nothing without them. That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce Play
Mamy Huggy'ego Wuggy'ego jako symbol, że poległ. Mamy Mommy Long Legs. Tutaj jest chyba ten dinozaur, ale nie pamiętam, jak się nazywał.
Care, our very own on-site orphanage. A child should never be left unloved.
O właśnie, to jest nawiązanie do sierocińca. Jeżeli ktoś się orientuje w miarę w teoriach, to powiem wam, jaka jest teoria, to w sumie też uważam, że słuszną, czyli zabawki z Poppy Playtime to są po prostu dzieci przerobione za sprawą ekstraktu z czerwonego maku na zabawki. Dlatego też to o tym sierocińcu to jest dosyć mroczne, bo to znaczy, że masa dzieci została przerobiona.
Never without a hand to hold when they see a monster in their closet. May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to every child who enters these doors.
To jest chyba maska pracowników. Tak wygląda. Ewentualnie to będzie ten eksperyment, ten prototyp tysiąc sześć, co kiedyś było uważane, że to był Huggy Wuggy. Ewentualnie to będzie jeszcze inna zabawka. A to nagranie to widać, że to jest jakieś oświadczenie prasowe. W dwa tysiące dwudziestym trzecim. Przy czym fajne nawiązanie, że ta trójka jest czerwona. I jeszcze mogę dodać od siebie fakt. Fajnie miały te dzieci miłość, opiekę zapewnioną, skoro były testowane przez walkę z małymi Huggy Wuggimi. Nie wiem, czy tak to się mówi. Musieli naciskać szybko kolory i kształty, bo inaczej królik miażdży im głowę talerzami.
Dobra. Co ja mogę powiedzieć o tym trailerze? No cóż, nie pozostaje nic innego, tylko czekać na chapter trzeci. A jeżeli wy chcecie teorię z poprzednich dwóch chapterów, ewentualnie z chapteru później trzeciego oczywiście, to dajcie znać w komentarzach, ja na pewno postaram się coś zrealizować. Dobra. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć.